Siemano, tutaj Maciek dzisiaj z rzecz, którą na pewno robisz w treningu, mm, popełniasz ten błąd i co to za rzecz jest. Ale zanim powiem, dziku i dziczyco, zostaw serduszko. Co to za rzecz? W skrócie, jak robisz przysiady, zakroki, wykroki, bułgary, e, step-upy, martwe ciągi, hip thrusty, to wzmacniasz dupę. Prostowniki biodra. Nie rozgraniczając się na inne mięśnie. Prostowniki biodra. No i co? A wzmacniasz zginacze? A no właśnie. Do dziewczyn, facetów, chcesz mieć silniejszą dupę, silniejszy martwy ciąg, silniejszy przysiad, zrób zginacze. Dlaczego? Jak masz za silną dupę, za słabe zginacze, to te za słabe zginacze, układ nerwowy jakby dla bezpieczeństwa po prostu będzie, no, mieć takie coś, że no, nie możemy tam się wzmocnić siłowo, bo po prostu, no, coś się może stać z przodem. I może się nasłuchałeś kiedyś jakichś tutorialów o przodopochyleniu miednicy, tak jak ja. Ja też byłem w tym obozie kilka lat temu. Nie byłem tak świadomy. O, zginacze bioder są za silne, a po- po- pośladki są za słabe i trzeba wzmacniać. Okej, ale jak ty jesteś początkującym, to żeby zniwelować tą dysproporcję siłową, no bo ta, ten, ta wada postawy jest związana z, jak każda, z po prostu dysproporcją siłową, chociaż no skoliozy i tak dalej, ale dobra. E, no i co? Chociaż tam też są napięcia w skoliozach, że tam w jednej stronie jest bardziej napięte, trzeba rozluźniać. Mm, E, na przykład Stephen Hawking był, niby już stwardniał jego kościotrup w za życia późniejszego, tak, w życiu dorosłym, ale i tak nabawił się po prostu skoliozy, przez to, że był przechylony na inną stronę, więc u dorosłych ludzi też da się tą skoliozę lekko wyprostować, tylko po prostu mniej plastycznie jest kręgosłup. W każdym razie po prostu trzeba ćwiczyć zginacze bioder i mm, jak ty nie ćwiczysz w ogóle, no to w dwa tygodnie dodasz dziesięć kilogramów do hip thrusta, do martwego ciągu, w miesiąc dodasz dwadzieścia kilogramów i dalej będziesz mieć za silne zginacze, co one, kurwa, rosną od siedzenia? No właśnie, a jak je wzmacniać, no to po prostu yy, podeślę tutaj linka, bo już nagrywam na ten temat filmy. Pozdro. I podeślij komuś i w ogóle zacznij myśleć. No i obserwuj filmy, nara.